Witam wszystkich. Dzisiaj się podzielę z Wami trzecim dniem przedmiotami, które udało mi się wylicytować trzeciego dnia czterodniowej aukcji w antykwariacie Michała Niemczyka. Także zacznę od pięknej monety z P R L u, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok, sto, srebrna moneta próba dziewięćset, sto złotych z Mieszkiem i Dąbrówką projektu Józefa Gosławskiego. Akurat udało mi się kupić ją w gradingu M S sześćdziesiąt siedem, choć wiem, że to jest E C C, które no nie jest może tak respektowane jak N G C czy firmy zagraniczne. Niemniej jednak, e, jest moneta w bardzo pięknym stanie. Chociaż jak się przyjrzeć, to koło głowy Dąbrówki widać na przykład jakieś tam skaleczenie, małą ryskę, ale to nie są, nie są poważne uszkodzenia. Tył jest przepiękny. E, także no, udało mi się taką, taką monetkę zakupić. Dalej, to jest jedyna moneta, którą na tej aukcji kupiłem. Reszta to będą banknoty i inne, e, numizmaty bądź kolekcje. Niektóre z nich, właściwie większość z nich są dla mnie nowością. Te, te przedmioty przyszły dwa dni temu, ja nie miałem czasu ich, e, katalogować i obejrzeć, e, ocenić, co to jest. Część też była, em, kupowana jako większe loty, także ja je Wam pokażę po raz pierwszy, a pewnie z czasem sobie sam obejrzę i, i skataloguję, co to jest. Dobrze, zaczniemy teraz od banknotów. E, mamy tak, tysiąc złotych z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku projektu Wacława Borowskiego, tysiąc złotych z robotnikiem i z hutą z tyłu. Stan nie najlepszy, stan powiedzmy obiegowy, to jest stan trzeci może. Dalej kolejny banknot tego samego autora, Wacława Borowskiego, pięćdziesiąt złotych już rok później, e, późniejsza emisja. I to jest pięćdziesiąt złotych z głową rybaka i z portem w Gdyni na rewersie. I to już jest w gradingu w stanie idealnym sześćdziesiąt cztery z notą, że jest jeszcze jakaś nadzwyczajna jakość papieru. I tu mogę się Wam przyznać już, że na pewno oprócz, e, monet będę kupował banknoty i będę się skupiał na banknotach. E, na pewno zasilą moją kolekcję. Dobra. Kolejny, kolejne dwa loty, które Wam pokażę. I tak, tak na, na szybko powiedzmy, to są, e, banknoty autorstwa Andrzeja Heidricha, z, wprowadzone w siedemdziesiątym piątym roku Wielcy Polacy, znane większości z Was na pewno dość dobrze. Także to były, to było podzielone na dwa loty. Mamy trochę dwudziestek z Romualdem Trauguttem. One niestety są trochę, trochę zużyte.
To nie są stany idealne, ale to są powiedzmy takie zdrowe, zdrowe stany drugie. Tutaj mamy nieobiegowe setki. Też całkiem sporo ich jest. Najwięcej chyba właśnie setek. No, bardzo popularny banknot, zwłaszcza kiedy inflacja szalała. Nadrukowano na potęgę. Także tego jest dość sporo. Powiedzmy, że z tego może by nawet wyszła paczka bankowa cała. Ym, mamy co dalej? Pięćdziesiątek trochę. Też w stanie idealnym, pierwszym, nie, nie, nieobiegowe. Dalej mamy jeden egzemplarz tylko. Ja sobie tam później po, porozdzielam dwadzieścia tysięcy z Marią Curie-Skłodowską. Piękne banknoty dziesięciotysiącozłotowe, czy o nominale dziesięciu tysięcy ze Stanisławem Wyspiańskim. Bardzo fajna kolorystyka. Generalnie piękne prace Andrzeja Heidricha. Jeżeli coś mogę dodać, to to, że bardzo mi było przykro, że na aukcji kończyły już się fundusze i nie udało mi się wylicytować banknotów z podpisem pana Andrzeja. Może następnym razem. Kolejne pięć tysięcy z Chopinem, dwa tysiące złotych z Mieszkiem. Kilka banknotów tysiąc złotowych. To są wszystko stany idealne, nieobiegowe. tysiąc złotych z Kopernikiem. Kilka pięćsetek z Kościuszką. I trochę dwustu złotówek z Jarosławem Dąbrowskim. Dobra, to to by były banknoty P R L-u. Kolejna, kolejne przedmioty, które sobie szybko przedyskutujemy, trafiły mi się w większej kolekcji. I to są stare, oczywiście nieaktualne akcje amerykańskie różnych firm. No przepiękna grafika. Bardzo mi się podobają. Chyba zacznę też kolekcjonować takie akcje. One zresztą nie są drogie, a no, wyglądają niesamowicie. Tu mamy akurat sto akcji y, kolei pensylwańskich. Tu mamy cztery akcje Central Corporation. Ciekawy jestem, co to jest. Niesamowicie, niesamowicie wyglądają te, te rysunki, gilosze po prostu są przepiękne.
sto akcji. To są lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. Amerykańska siarka. Znowu koleje pensylwańskie. I znowu koleje z Pensylwanii. Grafika jest rewelacyjna. Bardzo mi się podobają te akcje. Dobra. No i teraz duża ilość, ja będę naprawdę szybko przeglądał je przekrojowo, nie ma sensu o nich za dużo rozmawiać, bo nawet nie zidentyfikowałem, nie patrzyłem na lata jeszcze. To są banknoty Republiki Weimarskiej i Trzeciej Rzeszy. To są zarówno jakieś niskie nominały, jak i banknoty z okresu hiperinflacji, miliardomarkowe, iluś tam miliardomarkowe czy milionomarkowe, zwykłe dziesiątki, dwudziestki. Tak jak mówię, tu jest wymieszana Trzecia Rzesza, jakieś notgeldy, tu jest wszystkiego po trochu. Ja je pierwszy raz widzę na oczy, także na pewno nie będę w stanie opowiedzieć zbyt wiele. No stany są takie, jakie widać, także to są banknoty, które, które widziały obieg na pewno. dziesięć tysięcy marek. Jakieś czasami się widzę, trafiają banknoty trochę lepszej jakości, o ile to jest oczywiście banknot oryginalny, to sobie będę musiał z czasem ocenić, sprawdzić. No i tego jest naprawdę dużo, to też dość dobrej, w dość dobrych stanach. I mówię, to jest wszystko wymieszane z notgeldami, to było, to było kupione jako jeden lot. Ja sobie miałem, zresztą mam gdzieś na strychu taki zaczątek banknotów starych z trzeciej Rzeszy i miałem zamiar sobie, powiedzmy, tą moją kolekcję uzupełnić, być może się powymieniać, bo tu bardzo wiele się banknotów powtarza, ale mówię, najpierw będę musiał ogarnąć, co tu jest, bo tego jest naprawdę dużo. I to było wszystko kupione jako jeden lot razem z tymi akcjami i z walutą szwedzką, którą też wam zaraz pokażę, do której zastosowania tak naprawdę nie mam żadnego. Także tak, szybko przelecimy sobie te banknoty. Są pięcio-, dziesięciomarkowe. Tam lata, no widziałem, że tak jak mówię, Republika Weimarska i Trzecia Rzesza generalnie. To jest to. No i tu jeszcze trochę tego mamy. Trzecia Rzesza, widzę, i też dość, dość mocno zużyte. dwieście tysięcy, milion marek niemieckich, dwadzieścia milionów marek.
Gdzieś widziałem nawet, chociaż teraz mi się nie rzuciły w oczy, są nawet i miliardowe gdzieś banknoty. Tu jest, proszę bardzo, miliard. pięć miliardów. I jakieś stare szwedzkie banknoty się trafiły też z czterdziestego dziewiątego roku. A dalej mamy świeże szwedzkie banknoty. One, jeśli się nie mylę, straciły ważność w dwa tysiące siódmym roku, ale przez Bank Szwedzki, Narodowy Bank Szwedzki, można by je było zamienić. Tu mamy ponad dwa tysiące nieaktualnych już koron szwedzkich też. No mówię, nie mam za bardzo co z nimi zrobić. One były kupione w locie z tymi niemieckimi i z tymi akcjami, także już je po prostu mam. Ale jakimś miłośnikiem czy zbieraczem szwedzkich banknotów nie jestem i tego jest naprawdę strasznie dużo. Jest około dwa tysiące pięćset koron, których wartość, powiedzmy, gdyby je wymienić w banku szwedzkim, wynosiłaby około może tysiąca złotych, jakoś tak około chyba. Przy czym w banku szwedzkim trzeba zapłacić dwieście, dwieście koron, które bank sobie po prostu odbiera za tą wymianę, ale ja na przykład nie mógłbym ich wymienić, także jakbym chciał je wysłać razem z formularzem wymiany do Szwecji, to nie mogę, bo bank wymienia tylko ludziom, którzy byli w posiadaniu tych banknotów w czasie, kiedy one straciły swoją ważność. Także gdybym miał coś takiego zrobić, to musiałbym pewnie kogoś szukać. Nie wiem, nie, nie będę się tym przejmował na razie. Niech sobie leżą, może je będę próbował sprzedać albo zamienić na coś innego, nie wiem. To są różne roczniki, różne emisje, natomiast z tego co wiem, w dalszym ciągu w Szwecji można wszystkie te banknoty ze wszystkich emisji powymieniać. Mi się te banknoty, jak mówię, trafiły razem w locie z innymi rzeczami, także, także je mam już. Tak. I ostatnią rzeczą, którą wam pokażę, jest jakaś kolekcja, a nie, jeszcze, jeszcze nie przyuważyłem, pięćdziesiąt milionów marek, dwadzieścia milionów, jeszcze banknoty z Trzeciej Rzeszy lub Republiki Weimarskiej, one są pomieszane wszystkie. No i na koniec taka mini kolekcja notgeldów. <clears throat> Może poszczególne przedmioty z, z tych lotów kiedyś omówię. Jak sobie dokładniej obejrzę, skataloguję i zobaczę, co tam mam. Także na tym kończę trzeci dzień aukcji i mój trzeci z czterech filmików. Jutro prawdopodobnie wrzucę już naprawdę króciutki, bo w ciągu ostatniego dnia aukcji nie, nie kupiłem zbyt wiele. Także wujek Mietek myślę, że zacznie też kolekcję banknotów. Rozpocznę zbierać banknoty też. Ale tak jak mówiłem wcześniej, muszę sobie najpierw poczytać literaturę, dokształcić się trochę. No ale na pewno czuję pociąg do, do banknotów. Zdecydowanie. Także i, i monety, i banknoty. Będę musiał też dokończyć zbieranie P R L-u. Także dzięki za oglądanie i zapraszam Was na kolejny filmik jutro z ostatniego dnia aukcji i to będzie podsumowanie mojej przygody z aukcją pierwszą, pierwszą internetową aukcją numizmatyczną, w jakiej brałem udział. Słuchajcie, dzięki śliczne, miłego dnia, trzymajcie się, do następnego filmiku. Hej.